Witamy w dzisiejszym odcinku.
Fajnie.
Dzisiaj znowu G T A stuntowanie, ze mną dziś znowu Piotr.
Siema.
Eee, jak widać, kolejny odcinek pojawił się dosyć bardzo późno, ponieważ, no, że tak powiem, czas i egzaminy szkolne. O kurwa. Piotr, ratuj mnie. Twoje prawo, twoje prawo, pomóż mi.
Prawo. <chuckles> Ja pierdolę, wjebałem się.
Poleciałem do góry.
Jezu, ale mam mało życia.
Przyjemnie, przyjemnie. Ogólnie jak zawsze będziemy sobie dyskutować na różne tematy. Jak zawsze. Eee, wracając. No, gdzie jest mój motor?
Może po... A, tutaj obok jest, czy mi się wydawało?
No, on jest nade mną?
To może zesetuj sobie, przy okazji ci się naprawi.
Ej, no co jest? Gdzie on jest? To weź spróbuj, czy on jest tam u góry. Weź sprawdź, jak możesz.
To czekaj.
No, on jest niby gdzieś tu u góry? Jest tam?
E, e, nie widziałem nic takiego, żeby było cokolwiek twojego motocykla.
Ej, no ogólnie ja na nim stoję obecnie. Obecnie ja na nim stoję.
O nie, no tutaj nie ma, no chyba że jest p- na tamtym budynku.
No nie, jest tutaj. Dobra, ja nie wiem, gdzie on jest.
Na balkonie?
No właśnie nie ma go na balkonie, to jest problem. Najlepsze jest to, że ja się nim tutaj rozbiłem, to jakim cudem on by tam poleciał? Tutaj się rozbiłem.
Wiesz, ale to jest G T A, to akurat e, <chuckles> dosyć logiczne.
Mhm.
Okej, jestem na dachu i no nie widzę. A, już sobie tak zmieniłeś.
Już go zresetowałem. Dobra, patrz, jedziemy. Poszukamy jakiegoś ciekawego stancika. O, tutaj skakaliśmy ostatnio. <laughs>
O, tutaj, tym razem widzę, jest tutaj. <chuckles> Ale nie... Czy dam radę? Nie, nie dałbym rady ci.
Dobra, już go zleciłem. Już drugi raz resecik.
O, a tu?
Ciekawy.
Ej, tutaj dałoby radę.
Nie skakaliśmy ostatnio tutaj.
E, n- na pewno po drugiej stronie, ale nie na ten.
Czarny.
Lars.
Oj, wybacz. N-wordzik taki odpalił. Ale... <laughs> Co się dzieje? Ale cię podbiło. Grubas.
O tak.
Patrz, patrz, patrz. Rozpędzamy się i na ten budynek, co ty chciałeś. Czemu auto tędy jechało?
Co jest?
Ja poleciałem, motor nie. Pomóż mi. Pomóż mi.
Dosłownie to samo.
Pomóż. Jest na budynku.
Siema. No to co, stąd zaliczony, nie?
Siema. No tak, no ja jestem. Gdzie ty zniknąłeś? O! Co jest?
Czekaj, ja jestem, jestem ciekawy, jestem ciekawy, czekaj, jestem ciekawy jednej rzeczy.
Jak się tepnął?
Czy jak zrobię coś takiego... Myślałem, że polecisz razem ze mną.
O kurde. Dobra, przeżyłem. Hmm, do... Jakie chamstwo! Stałem akurat, żeby podnieść twoje pieniądze i znikły.
O. <chuckles> Jezu.
Szczerze, może ten sąd się uda, ale trzeba dobrze ten.
Jezu, co ja zrobiłem?
U mnie to ogólnie ty poleciałeś z motorem, motor spadł, ty też spadłeś, nagle patrzę, ty się gdzieś tepnąłeś. Patrzę na mapę, a ty jesteś za mną. Potem mnie podniósł. Już jesteś, mam, mam rozumieć.
Dokładnie.
Dobra, spróbuję tego samej drogi. Jakbyś mógł tego białego mi przepchać.
O Jezu, co ja zrobiłem? Czekaj, bo, e, chciałem skoczyć, ale coś mi nie wyszło.
Śmiecia. No. Fajnie by było, jakbym mógł ten. Strzelasz do niej, ona mówi Jesus, jeszcze się zatrzymuje.
No ja się, ja nie wiem, y, zastanawiałem się, czy ona chce, żebym jej heada strzelił, czy o co chodzi. Jezu, jak Shinobi jak zawsze pobagowany.
N P C tutaj są pobagowane, ja nie wiem co. E, też możliwe, że za niedługo się przerzucimy na te najnowsze G T A,
No, tylko to trzeba z wszystkimi.
które wyszło. No, trzeba mieć jedność głosu, czyli jeszcze jest potrzebny jeden głos. Możliwe, że się pojawi też odcinek z C S A, który albo dzisiaj, albo kiedyś nagramy.
No, e No i może będzie Dead by Daylight. Bo to też zależy od wszystkiego.
No właśnie, to też zależy od głosowania, jak pójdzie.
Dokładnie. Bo nie ma sensu kupować grę online samemu.
Siema! No nie. Oj, no, przewrócił się tam pan. Przykro mi. Widziałem to.
Ej, ale nie wiem, o co ci chodzi.
Widziałem to.
Nie rozumiem. Taką prędkością ty się wybijasz tu.
No tak, patrz. Jestem.
Dobra, dawaj. A, to jest tu jest ten sklep?
Teraz ty wymyślasz.
Tu jest ten sklep? Tak, to jest to, to jest ta miejscówka.
O, w dupę. Ogólnie może też się pojawi R P, jeżeli Błażej również naprawi komputer. Może się pojawić, nie musi. Też nie chcemy za bardzo grać w R P tak na serio, tylko bardziej się bawić i możliwość dostania bana, <laughs> że tak powiem.
Dokładnie. Speedrun bana.
No, no zdecydowanie. Co ci się...
O, barierkę!
O, pomocy.
A jeszcze jeszcze jakimś cudem mnie dotkłeś. U mnie to jakby pod powietrza.
Co? Jak, jak ja walnąłem motor tylko. Ciebie na pewno nie. Oj, pamiętam tego stanta tutaj gdzieś. Tak, to był tam dalej. Pamiętasz tego stanta?
Którego dokładnie, co ja zrobiłem?
Tego tutaj, co był. Co tak, tak był taki idealny.
No, dawaj tutaj taki taki miły stancik.
Już idę.
Spokojny.
Gdzie dokładnie?
Bardzo łatwiutki.
Który?
No gdzie jestem?
Czy on mnie nazwał idiotą? Naprawdę.
Co s- Jezu, co ty- <laughs> Ta, takie dziwne rzeczy się w G T A dzieją.
Siema.
Co ty zrobiłeś? Czemu słyszałem jakiś gościu?
No bo ty...
Kogo ty bijesz? Dobra, nagle się zacząłeś śmiać.
Śmie... Śmieciu. No i wywalony. Zabiję...
Policja mnie goni.
Zabiłem mu brata, więc no, chciał się zemścić chłopak. Niestety trafił na nie tego, co trzeba. Za oknem deszcz. No, jebane krawężniki. Ja pierdolę. Co ci się dzieje?
Ciężarówka mnie dosłownie potrąciła.
Ła, sorry. Czy ten pan mógłby odejść stąd? No kurw! Jestem. Zrobiłem to troszkę inaczej, ale...
Dobra. No dawaj, teraz ty wybierasz. Co tu robi? Jakim cudem pierwszy raz widzę ciężar... Co tu się dzieje?
Co ona robi ta ciężarówka?
Aha, chce mi najebać. A nie, ucieka. Co tu się dzieje?
Potrąciło go, co jest?
Dobra, ja stąd, ja stąd jadę, to jest jakaś szemrana okolica.
O, w dupę. <laughs> Zajebiście. Weź mnie. Mogę usiąść do ciebie?
Mam problemy.
Co ty robisz? Tak se przesuwa.
O, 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 mogę wsiąść? O, wsi- daj mi...
No, kurwa, mogę przez to...
Ja pierdolę! Pokurwi mnie.
Czekaj, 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 czekaj. O, co?
Co ty robisz?
Co?
Co tu się dzieje?
Co? Co?
Dobra.
Co?
O!
Co to było? Nie.
Ja pierdzielę. Dobra, to są żarty jakieś. Sk- Od kamienia do kamienia się odbijam. Chuj.
Chodź tu do góry. Autostradę. Wiesz co, ty widziałeś, co my robiliśmy?
Właśnie widziałem.
Że siadaliśmy na motor, chociaż no...
Ciutko pobagowane. Nie wiem, o co chodzi.
I takie właśnie akcje są zajebiste w tej grze. Troszkę śmiechu, troszkę wkurwienia, takie idealne. W tle, co się dzisiaj odwaliło, to ja nie wiem, my się... Yy... Gdzie jesteś? A, w kanale.
E, w kanałach.
Ej, tu, a tutaj? Może opowiem to później. Co się dzisiaj odwaliło w szkole.
Dobra.
Szajze?
Jestem na moście przynajmniej, taki plus. Jakimś cudem motocykl jest razem ze mną. Nie mam pojęcia, co się odpierdala.
Czy dało się tutaj dostać? Dało się.
Proszę.
Dobra, to taki przyjemny stancik.
Wsiadę. Tutaj.
Tak, tutaj, tutaj gdzie ja jestem obecnie. Za oknem deszcz. Oła!
Jezu.
Aha, fajnie, że ciebie tak zrobiła, mnie nie. No szybki taki stancik przyjemny, za pierwszym razem.
No. To jest.
No. Ja pier... Dobra, kurwa. Piotr, łap mnie.
<clears throat> A dawaj jakiegoś takiego fajnego skill testa, ale takiego...
Ja nie chcę po tym, co się ostatnio stało.
Ale nie, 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 to, bo tamten to był, wiesz... E, lekko zbagowany, że tak powiem. E, jego ilość gwiazdek e, też była dosyć... E, znaczy ilość, jego ocena też była dosyć mała. Bo dosłownie... E,
Ten odcinek zamiast stuntów, to na początku będą stunty, a druga część to będzie przeklinanie.
nie wiem, o co ci chodzi.
Jak wkurwiać się w G T A? Tutorial. Ogólnie ostatnio zrobiłem stanta, który jest bardzo ciężkim stantem do zrobienia.
To jest...
Piotr niestety nie udało mu się go zrobić,
Tak.
ale był blisko.
Mogę jeszcze jedną stronę, a nie, bo to jest tylko poprzednie. Dobra, no to, a co to jest?
Piotr,
Nie grałem go nigdy.
co się wydarzyło?
I tak, tego skill testa nigdy nie grałem.
Powiem tak, zrobiłem zajebistego stanta, a żałuję, że włączyłeś właśnie skill testa.
A włącz sobie non-stop pop.
No. Baby, oh me tonight. Dobra, dawaj od razu start.
Bo u mnie to jeszcze dołączasz. O, no fajnie, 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 fajnie.
No.
dwadzieścia minut?
Zajebiście.
dwadzieścia minut to dwudziesta będzie? Nie, znaczy no pewnie dla niego to będzie to czterdzieści minut.
No. Niestandardowy rufian.
E, najlepiej by było. Mm, jak nie ma niestandardowych, no to weź e, Batiego. Jeśli nie ma. Dobra, ale
Mam, mam niestandardowego rufiana.
chyba to na luzie. Kasków nie chcę, nawet nie mam. A ja zatwierdzony, gotowy.
Dobra, tak.
Co to za podrzynanie gardła?
Nic, nic, nic. O Boże, aż mi się przypominają te stare eventy, co tak jeździłeś tym motorem i musiałeś wyeliminować, się ściana za tobą robiła.
A, to...
Kojarzysz?
Tak, tak.
O kurwa, <laughs> dobra.
Oj! <laughs> Obydwoje poleciliśmy na pałę.
No, fajny start, fajny start. Nienawidzę cię!
Skoczyłeś na mnie, ale ja też spadłem, ja pierdzielę.
Dobra, za pierwszym. Uuu, kurwa, nie. Nie, no kurwa. Na końcu, samym końcu. Żem się wyjebał.
Jezu, jakim cudem?
Ja pierdolę.
Dlaczego ja mam muzykę w ogóle? Ja pierdolę, coś mi bębni cały czas. Dobra.
Nie, dobra.
Dobrze, że tego nie nagrywam.
Kurwa.
Weź sobie na spokojnie.
Ja żałuję, że to nagrywam. Na samym końcu żem się wyjebał. Byłem pierwszy. Dobra, jestem. Nareszcie.
Nigdy tego nie grałem, tylko tyle chcę powiedzieć. Nie mam pojęcia, co tutaj będzie się dziać.
Za pierwszym? Nie zauważyłem. Mój błąd.
Jeśli to jest nie do zrobienia, no to trudno. Jeśli trzeba się przebagować, no to trudno.
Ja pierdolę.
Try to stay.
Widzę, że na spokojnie trzeba.
Music, therapy, industrial.
Tak, tutaj. No ja się nie śpieszę. Nie ma po co.
A jak się śpieszy, to się diabeł cieszy.
O Jezu, wyjebało mnie. Dobra, co ja zrobiłem? Gdzie mnie te... O Jezu, już myślałem, że to będzie mój koniec ogólnie.
Jestem! Jezus, zaliczyłem punkt na samym końcu, jak spadłem.
Ej, dobra, wbrew pozorom. To jest kurwa jakiś scam.
O kurw, ale mnie wyjebało.
Ej, co nie, co nie, niby łatwe, ale wbrew pozorom. Nie jest aż takie... O kurwa, no co jest?
Czy ja mogę stąd wyjechać?
Specjalnie tu jest tyle boostów?
Nie. Kurwa, nie wierzę!
Labirynt. A mogę to zbagować? W sensie...
Stój, nie zaliczyłem checkpointa.
Nie.
Co to robisz?
Labirynt.
Ja pierdolę. Nie, no kurwa.
Nie gadaj, że się zbagowałem, już myślałem.
Najlepiej środkiem.
No.
Czekaj chwilę, tylko nawrotkę zrobię. Kurwa, mówię, czekaj, proszę.
Się wpierdolę. Co, co to jest przestrzeń osobista? Nie rozumiem.
Gdzie teraz? Stój.
Dobra, czas na wpierdol.
Co jest kur...
Bagować się trzeba.
Ja nie umiem. Jak to się robi?
No musisz po prostu mieć oponę w górze i kontrola. No cały czas oponę w górze musisz mieć tak naprawdę.
Jest! Zbagowałem się!
To jest łatwe.
Ale nie poleciałem do góry. Nie, nie wiem, jak do góry polecieć. Zaliczyłeś to już?
Jezu. Nie, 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 bo ja mnie za bardzo odbiło w prawo, już za późno byłem, kiedy się skapnąłem. No to.
Pierwszy raz w życiu się baguję ogólnie. Za drugim. Za drugim razem to zrobiłem.
Nie potrafię tego wy... Bo ja... Za ba- Dlaczego ja na wyjeździe tak bardzo mi skręca motocykl?
Powiem tak, Piotr. Pierwszy raz się zbagowałem.
No, bagowanie jest przyjemne, jeśli się dobrze.
Bardzo ci dziękuję, że pokazałeś mi tego stunta.
Przeleciałem. Ja pierdolę.
A tutaj trzeba lekkiego le stunta zrobić, podbić się.
Mogę?
Już wiem, jak się bagować, więc dziękuję ci za to.
Ej, dobra, mnie podkurwi. Dlaczego ja się respię tak krzywo, że nie potrafię... Nie, nie mogę w punkt wlecieć. Tak krzywo y, respi. O dobra, w końcu trajektoria jest dobra.
Ała. Whip.
Ja naprawdę z góry Chiliad wys- też dałoby się zbagować. Ja pierdolę, no to są żarty, ta gra to scam.
A, o, w dupę. Tutaj, tutaj będą stunty, Piotr. Fajny, fajny to jest skill test, szczerze. Przyznaję, że podoba mi się. By, byłem, nie, nie byłem za bardzo za nim, ale przyznaję, że fajny jest. Mi się podoba. Może dlatego, że pierwszy raz się zbagowałem.
Serio? Do góry pójść, że mi punkt zaliczyło? Jebnie mnie coś. Ja postać nie potrafi. Dobra, kurwa mać, no co to jest?
Dobra, teraz powrót. Dobra. Co, udało ci się? Dobra.
Fajnie się bawię.
Szczerze, ja się zajebiście bawię.
Aha, wyjebało mnie z... Dobra, to już bez przesady, żeby się kurwa jeszcze auto jakieś... No, mój motocykl jest upośledzony, ciężarówka się wpierdala w coś. Co to jest?
No, tu będzie... O kurde. Okej. No to będzie problem. To już widzę, jak to w miarę zrobić. Dobra. Tutaj takie rozpędzenie się. No nie da się. Chyba mogę zejść z motoru? Nie mogę zejść z motoru. A, nie no. Siema. Widzę, że zcheatowałeś.
Po prostu zrobiłem tak, jak można było to zrobić.
Dobra. Szajze. Dobra. Czyli trzeba tutaj troszkę, że tak powiem... Ty, ty już tam wjechałeś?
Wyjebało mnie. Gdzie? W sensie, no ja patrzę.
No właśnie, tam, tam się troszkę nie da. Ja tędy próbuję, słuchaj. Tutaj, od tego się odbić.
Co jest mój mot... Nagle mi kurwa dostałem jakiegoś boosta. Aha, fajnie, że się respię tutaj.
No to będzie... No ja też się tutaj respię.
Jakaś rampa, zajebiście.
Zrobiłeś to?
No.
A jak żeś to zrobił?
No, normalnie, na speedzie cały czas musiałem. Nie, w ogóle W nie mogłem przestać trzymać.
No dobra, ale to mnie tak... To... O, dobra, nieważne.
No, cały czas.
No dobra, już mam. Ale muszę tutaj się zrobić. Dobra, moja wina.
Meta. A co wjeżdżam pod pana luzie.
Dobra, nie, nie.
Jeszcze chwilę poczekam.
Chociaż dobra.
No tam naprawdę to tam... Dobra, już jesteś blisko.
Znaczy nie, no. No trzydzieści sekund chciałem ogólnie go skończyć.
To w sensie jak się pośpieszysz, ale na luzie. Nie aż tak śpieszyć.
Teraz w dół, w prawo i masz.
Ja mam pięć sekund.
Mm, Ja myślałem, że tutaj, tu już tutaj jesteś, bo tak na mapie to wyglądało. Jesteś właśnie po tej stronie budynku. No ale cóż. Przyjemne było, ale trochę wkurwiające, bo zbagowane gówno. G T A pięć.
Szczerze mi się podobało. No, no. Dobra, to już chyba możemy tutaj. Co ty robisz?
Dokuję.
Szczerze, mi się podobała ta mapa. Dobra mapa to jest. To jest bardzo dobra mapa. No to swobodna rozgrywka. Można by było już kończyć. Taki króciuteńki odcinek na dzisiaj.
Ja jestem na sesji. Swojej sesji jestem, dobra.
Jakby co, to ja sobie pójdę zaraz czwórkę jakiś krótki. Ale to tak szybko zalecę, to dwie minutki.
Dobra.
Dobra. To na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Siema.
Siema.